Na okręcie handlowym wracającym do kraju rozkaz, który rozlega się najgłośniej, jest podjęty z najweselszymi okrzykami, brzmi winduj. Czekający marynarze wybiegają z kubryku, porywając handszpagi, rozlega się tupot nóg i brzęk zapadek jako tło do żałosnej pieśni kotwicznej przy akompaniamencie wrzaskliwego chóru. A ten wybuch hałaśliwej krzątaniny, w której bierze udział cała załoga, jest niby odzewem zbudzonego statku, co dotychczas spał w swym żelazie, jak głosi malownicze zdanie holenderskich marynarzy. Bowiem okręt ze zwiniętymi żaglami na zbrasowanych rejach, przyglądający się od jabłek do linii wodnej w gładkiej, połyskliwej powierzchni portu otoczonego lądem, wygląda dla oka marynarza jak najdoskonalszy obraz sennego wypoczynku. Podniesienie kotwicy było hałaśliwym manewrem na handlowym żaglowcu minionych dni. Radosną wrzawą krzepiącą ducha, jakby wraz z godłem nadziei marynarze załogi spodziewali się wyciągnąć z głębin swoje upragnione marzenia. Tylko sięgnąć po nie ręką. Nadzieja powrotu do domu, nadzieja wypoczynku, swobody zabaw, niewybrednych rozrywek, po ciężkim mozole wielu dni spędzonych między niebem a ziemią. A ten rozgwar, to uniesienie w chwili wyjścia statku stanowi wielki kontrast z chwilą ciszy, kiedy okręt przybywa na obcą redę. Ogołocony z żagli sunie zwolna ku wybranej przystani. Luźne płótna trzepoczą z lekka wśród osprzętu nad głowami załogi, stojącej bez ruchu na pokładzie, i kapitana patrzącego wytężonym wzrokiem z rufy ku przodowi. Statek traci stopniowo coraz więcej na szybkości, ledwie się porusza, a trzy postaci u dziobu czekają uważnie wokół kotbelki na ostatni rozkaz. Rozkaz brzmiący: rzuć. Oto ostatnie słowa po dokonanym rejsie. Słowo kładące kres znojowi statku i jego czynom. Wśród życia, którego wartość mierzy się podróżami z portu do portu, plusk spadającej kotwicy i gromkie dudnienie łańcucha są niejako zamknięciem odrębnego okresu, na który statek odpowiada, zda się, świadomie lekkim wstrząsem przebiegającym od kilu aż po szczyt masztów.